Cześć. I co ty z tym robisz? Ukradła! <laughs> Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogmasie. Drugi grudzień, chciałam powiedzieć trzeci, drugi. <laughs> I ja dzisiaj mam warsztaty. Obiecałam wam otwieranie kalendarzy. Cóż, nie zdążę otworzyć wszystkich, ale myślę, że dla Stefanii zrobimy wyjątek. Otwieramy i ja biegnę, bo muszę przejechać przez całą Warszawę, żeby dojechać na warsztaty, a są godziny szczytu, więc wiecie. Stefcia! Kalendarz! Kalendarz, zobacz ty no. O, się przeciągam. Wstałam. No, kalendarz. Szybciutko szukamy dwójki, szukaj dwójeczki. Dwójka, dwójka, dwójka. Tutaj jest dwójeczka. Ty ledwo wstałaś, co? A pani już na nogach od 5:50. Zobacz. Tuna. Jest mruczenie. No tak. No, cia, ojoju. Taki przytulas. No już dostajesz, tak. Już, już. Już pani otwiera. Już otwieram, nie umiem, otwieram. Pani dzisiaj przyjedzie, wiesz, po warsztatach. Proszę bardzo. No. Mniam, mniam. Mniam, mniam, mniam. Piszecie mi, że całymi rodzinami oglądacie moje vlogmasy. Jak macie dzieci, no to oni chcą tylko oglądać Stefcie. Nikogo innego. No Stefcia najważniejsza, jej kalendarz. Dziękujemy, Stefka, za pokaz, jak jesz ładnie. Odkładamy kalendarz, a ja biegnę na metro.
No, jestem na Młocinach, czyli drugi koniec Warszawy. Ogólnie koniec Warszawy. Nie no, żartuję. Ale czekam teraz na taksówkę i podjeżdżam do hotelu. Wiem, że już uczestnicy niektórzy są. Cieszę się, bo są to takie godziny szczytu, więc po Warszawie się ciężko przemieszczać rano. Więc jeżeli są, to jestem bardzo z tego powodu zadowolona. Jeszcze 2 minuty i Dawid po mnie będzie. I dotarłam na miejsce. To jest hotelik, w którym dzisiaj są warsztaty. Jestem, dzień dobry! Zawsze sobie powtarzałam, że na warsztaty będę zabierać swój kubek, bo przeważnie w hotelach są takie niedorzecznie małe filiżanki. Muszę robić 20 herbat, więc zabrałam taki świąteczny kubeczek i robię sobie herbatę, bo bez tego ani rusz. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja ten kubek otrzymałam od Nakomi w tamtym roku i tutaj jest cytat. Zabawne powiedzonko Karoliny. Stefania, przykro mi, że cię kręcę, ale jesteś kotkiem publicznym. Jesteś kocią gwiazdą. No, to ten kubek mi będzie dzisiaj służyć. No i już rozlałam. Ubrudziłam cała ja. Moje piękne stanowisko. Roll-up za mną. Światełka, no i krzesełka. Zobaczcie, jak tu jest w ogóle ładnie. Tak na bogato. Już zaraz zaczynamy. Wyłożyłam oczywiście najlepsze tutaj paletę, proszę bardzo, retro, kwitnąca wiśnie. Są też palety afektu, mam Kobo, no i to co najważniejsze w dniu dzisiejszym, bo będziemy omawiać głównie sylwestrowy makijaż, czyli turbo plusy, turbo pigmenty, wszystko jest. Są kosmetyki, są stanowiska. Cześć! <laughs> Są piękne stanowiska, oświetlenie, później zobaczycie, jak pięknie świecą, jaką robią robotę. No i wpuszczamy kursantki, zaczynamy. Jesteśmy już po części pokazowej. Cześć dziewczyny! Halo, vlogmasy pozdrawiają. <laughs> A tutaj jest mój makijaż na pięknej modelce, błyszczący, sylwestrowy. Przepraszam, że wchodzę wam w kadr, ale trzeba tutaj złapać. Okej, już mamy to, dobra. <laughs> I zaraz idziemy na obiad. Jest obiadek. Zobaczcie, na jakiej sali królewskiej jesteśmy. Na bogato. Idziemy zobaczyć, co tutaj jest do jedzenia. Jedzonko! <laughs> O, jest rybka. Męco. Są ziemniaczki? Pewnie tak, nie?
Tak, wydaje mi się, że tak.
I warzywka. Dziewczyny już pracują. Tyle zabawek mamy. Błyski.
Dziewczyny pracują. Totalne bestie. Mamy drugą turę i myślę, że za pół godzinki będziemy kończyć. Patrzcie, jak tutaj jest ładnie, Galeria Młociny. Byłam tu może dwa razy. A teraz tak na szybciocha idę coś zjeść, bo czeka mnie długa droga do domu, a jestem bardzo głodna, więc tak.
Co mówię, to dam 5 minut, to tak działa.
Ta galeria jest cudownie pusta. TK Maxx i ozdoby przepiękne. Patrzcie na to, osobny sklep H&M Home. Wchodzę. Ach, jaka niespodzianka, znowu jakaś paczucha. Zobaczmy, czy kot jak zwykle jest pod drzwiami. No oczywiście, że tak. Cześć, kotopsie. Cześć, kotopsie. Wróciłam. Ty to jak piesek zawsze jesteś pod drzwiami, żeby mnie przywitać. No tak się tulimy. Zaraz się będziemy tulić, Stefka. Wynagrodzę, że mnie nie było, tak? I co to się jeszcze działo, jak mnie nie było, co? Tak, oto czarne buty, tak się przytulamy, <laughs> moje kochanie. Gdzie byłam? O, wąchaj. No tak. Jeszcze? Na Młocinach byłam, wiesz? Czujesz Młociny? No tak. No dobrze. Co? Co? Tak? Mysiu, no wróciłam, tak, jestem. Już jestem. Chciałam wam przekazać, że dzisiejsze warsztaty były rewelacyjne. Piękny kadr. Jak to mruczysz? Mrukusiu. Coś wam chciałam powiedzieć. Miałam fantastyczną grupę, naprawdę. Dostałam nawet cudowny prezent, który zaraz odpakuję razem z wami, bo jeszcze nie otwieram. Wiem, co tam jest i dlaczego to ma taką wielką wartość dla osoby, która mi podarowała ten prezent i dla mnie, że właśnie coś takiego mi podarowała. Ale to za moment. <laughs> Też miałam świetną sytuację, kiedy mąż jednej kursantki po kursie podszedł do mnie, żeby mi podziękować, że bardzo się cieszy, że Tak jakby zainspirowałam żonę, że już mu wcale nie przeszkadza, że ona się zajmuje makijażem, że po prostu widzi, jak się rozkręciła i jak się z tego cieszy, więc przyszedł mi po prostu podziękować i to było tak urocze, więc pozdrawiam Was. Jesteście cudownym małżeństwem i mężu, rób tak dalej, wspieraj żonę, bo każda kobieta tego potrzebuje. Więc bardzo miłe sytuacje mnie dzisiaj spotkały. Bardzo Wam dziękuję wszystkim moim kursantkom za dzisiejszy dzień. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć o warsztatach, które są bardzo, bardzo nietypowe i to jest taka jedna szansa naprawdę, bo coś takiego organizujemy i myślę, że to jest bardzo fajne. I zapraszam Was serdecznie na to. Z tymi samymi organizatorami, czyli z Oro Design, które organizuje właśnie ten cały make-up tour, gdzie jeżdżę po całej Polsce z warsztatami dla Was. No dzisiaj akurat Warszawa, więc tu gdzie mieszkam. Natomiast postanowiliśmy, że zrobimy taki wyjazd w góry, zimowy wyjazd w góry, z noclegami, z wyżywieniem, 2 dni warsztatów takich konkretnych. Będzie pierwszy dzień, takie mega mocne podstawy, zabawa gradientem, kolorem, formułami, wszystkim. Bardzo dużo psychologii podejścia do klienta. Po prostu chcę Was nauczyć, jak na tym zarabiać, więc to jest zawsze poruszane, bo to jest mega ważny temat. No i odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Działamy sobie jeden dzień, a drugi dzień to 2 pokazy makijażu z mojej strony, również teoria, a później będziemy działać. Każda będzie robić to, z czym ma problem, w czym chce się rozwinąć. Myślę, że możemy nawet zrobić coś artystycznego. Po prostu 2 niesamowite dni, fajna, zwarta grupa. Przyjazd, dzień przed, kolacja integracyjna, noclegi, następny dzień wspólne śniadanko, warsztaty, obiad, kolacja, ognisko. Marzy mi się, żeby było dużo śniegu, żeby było ognisko, przy którym będziemy się integrować jakąś herbatką z rumem i będzie mega, mega przyjemnie. Na następny dzień pobudka, śniadanko i znowu dużo pracy, obiad i wracamy do domu, więc myślę, że to jest mega fajne. Niestety, mimo że organizatorzy zrobili tutaj niesamowitą robotę, żeby obniżyć jak najbardziej koszta, to wiecie, no te noclegi, te wyżywienie, no to trochę to jednak kosztuje. W górach, w Wiśle, w hotelu, a wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod spodem. Taki wyjazd dwudniowy to koszt 1700 coś, teraz dokładnie nie pamiętam kwoty, ale no tutaj macie naprawdę 2 dni warsztatowe plus jeszcze te wszystkie noclegi i wyżywienie, więc myślę, że to jest mega fajna sprawa. Raz, że luz, integracja i fajny taki wyjazd wizażowy, gdzie myślę, że nawiąże się nie jedna przyjaźń w ten wyjazd, to jeszcze właśnie dużo, dużo, dużo wiedzy, naprawdę. Staram się przelać jak najwięcej wiedzy na moich warsztatach, więc zapraszam Was serdecznie. Dosyć szybka akcja, więc jeżeli Chcecie się zapisywać, to są jeszcze miejsca. Informacje Wam zostawię w opisie pod spodem. Można się zapisywać u organizatorów. Tak. No. Pokażę Wam teraz prezencik. Głosisz się, żeby coś dodać tutaj, powiedzieć od siebie? Przytul się do aparatu. Wszyscy Cię przytulają, uważają, że jesteś gwiazdą, wiesz? No. Idziemy po prezent, Stefka. Takie małe pudełeczko, a zawiera skarb. Zaraz pootwieram, bo jedną ręką nie dam rady. Jest nawet zapakowane w takim stylu retro, jak moja paleta. Cudne. Więc odpakuję i Wam pokażę. Ania, kursantka, podeszła do mnie już ze łzami w oczach. Przekazała mi pudełeczko i powiedziała, że w tym pudełeczku znajduje się pomadka jej mamy. Stara pomadka jej mamy i że ona nie ma miejsca, gdzie trzymać takie skarby i przekazuje mi ją, bo wie, że będę z szacunkiem ją przechowywać i o nią dbać. I to jest ta pomadka. Słuchajcie, wzruszyłam się niesamowicie, że otrzymałam taki prezent, który ma taką dużą wartość sentymentalną. I to jest to, kochani, że pamiętajmy, że każdy przedmiot ma swoją historię i ktoś tego przedmiotu używał. I tutaj jest stara pomadka Polena. Mocno tutaj już jest, zobaczcie, używana. Natomiast historia jest niesamowita i myślę, że pomadka zajmie honorowe miejsce na mojej półeczce, bo ma dla mnie szczególną wartość. Otrzymałam prezent, który tak wiele dla kogoś znaczy. Jest to prezent tak jakby, no, rodzinna pamiątka, tak? Pamiątka po mamie, więc no jest to dla mnie niesamowite i też wzruszyłam się bardzo, otrzymując ten prezent. Bardzo Ci dziękuję, Aniu. Jesteś przekochana, już Ci dziękowałam na żywo, dziękuję Ci jeszcze tutaj, bo to jest dla mnie naprawdę niesamowite, że otrzymuję od Was takie pamiątki, bo wiecie, jak bardzo szanuję właśnie takie rzeczy. Więc dziękuję bardzo. Jest i ona. Myślę, że tutaj jest dobre miejsce na ten skarb. Honorowe miejsce.
Tutaj jeden prezent od Julki, mojej Wicki. Już Wam to mówiłam w tym filmie właśnie, gdzie pokazuję mój kącik i moją kolekcję starych kosmetyków. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to tu Wam dam odnośnik. No i po prostu zapraszam Was na mój kanał. To jest chyba trzeci film? No jakoś tak. Trzy filmy temu. <laughs> Więc jest kolekcja moich kosmetyków i zobaczcie, te skarby są tutaj. Bardzo dziękuję, że pomagacie mi powiększać moją małą kolekcję. Moje małe muzeum. Chciałam Wam jeszcze teraz pokazać, co sobie kupiłam w TK Maxie, bo kupiłam sobie nagrodę za dzisiejszy dzień pracy. <laughs> Lubię siebie wynagradzać w ten sposób, ale to mi się tak spodobało. Zobaczcie, to wygląda jak prawdziwe, bardzo ładnie. Stefania, znowu czujesz się jak na łonie natury, tak? Taka bestia z ciebie dzika, no. Tylko mi proszę nie obgryzać tego, ok? Powąchaj sobie. No i super. Piękne to jest po prostu piękne. I koszt to, no może nie tak mało, bo 74,99, ale myślę, że naprawdę zrobi robotę ładnie, ozdobi i właśnie nie wiem, którą ścianę, ale mam kilka pomysłów na wykorzystanie tego. Można z tego też zrobić wieniec, ale nie, ja chcę po prostu, żeby to sobie tak wisiało. Tutaj ozdobą jest główną, zobaczcie, no Stefania, no pięknie Stefania, po co jakieś ozdoby kupuję? Ja mam ciebie. Jesteś najpiękniejszą i najjaśniej świecącą gwiazdą. No tak, no tak. Cudnie wyglądasz, no. Tak, więc może tutaj jakieś światełka dodam i pięknie to wygląda, pięknie. I w sumie tylko tyle. Jeden prezent dla psiaka. <laughs> Już na święta. Cześć. Tęskniłaś za mną? Tęskniła, tak? Ojej. Jakie to przyjemne. Pokaż ten różowy nosek wszystkim, bo wszyscy cię całują w ten nosek, bo jest taki uroczy. No. Chciałaś coś powiedzieć? Co tak nieśmiało? Jak ty mruczysz? Na przykład tu jest pięknie, idealnie wpisuje się tutaj do tej szafy. Cudownie to wygląda, jeżeli Stefania tylko tutaj nie zagryzie i nie ściągnie w jakiś sposób, chociaż to jest taki bardzo niegroźny kot, wiecie? Ona to tutaj grzeczna jest. Czy kusi? Kusi?
No pokaż, że jesteś trochę jakiś taki niegrzeczny kotek, tak jak inni się bawią, zrzucają rzeczy. No właśnie, Stefania szanuje moje przedmioty. <laughs> Ładnie to wygląda, co? Tak chyba zostawię. Zobaczę. A teraz czas na kalendarze. Teraz moja kolej, Stefa, ok? Teraz ja sobie pootwieram. Dobrze, dwójeczka. Dwójeczka, Stefa, pomagasz mi szukać? Im bardziej zasłaniasz, wiesz? Nie widzę. Mhm. No, umyj się, umyj się, umyj. Umyj, a daj pani tutaj wyszukać. O, znalazłam. Mam dwójeczkę. Tadam. O, jakie ładne. Pudełeczko w pięknym kolorze douglasowym, takim trochę Tiffany. A, puste pudełeczko. Przysmaczek tutaj wrzuci Stefka. No tak, ty się już do wszystkiego tulisz. Już nie wiesz, co ze sobą zrobić, no. Daj, następny zabieramy. Stefciu, wiem, że ci się mylą tak jakby pory dnia. <laughs> Co ty wyprawiasz? Bo dzisiaj już otwierałyśmy kalendarz, było ciemno, ale no teraz jest ciemno, a teraz jest moja kolej na kalendarz. Moje to jest. Moje, moje. Dwójeczka. O. I mamy cień. Ten tu się błyszczy. Oj, to będzie coś pięknego. Mówię o tym tutaj, co ja widzę. Puszek. Puszek! Tak, do ciebie mówię, tak. Puszek. Zaraz go wyciągam. O wow. O wow. Nie widzicie tego tutaj na nagraniu na 100%, a mieni się na złoto. Przepiękny cień. Turbo pigment. O, teraz widać trochę tego złotka. No piękny do tego brązu. O, kocham, kocham taki błysk. W kalendarzu nyksowym jest miniaturka pomadki. No, ostrość, gdzie jesteś? O, takie bordo. Fajne. Nie jest twój kalendarz. Damy ci jakiegoś smaczka później. Nagrodę. Twój kalendarz jutro, ok? Musimy uczciwie podchodzić do tematu. No. Jeden smaczek dziennie, ok? Słodziaku ty.
W kalendarzu od Lip Lab coś przeuroczego. Taki zestawik. No włazi na mnie, no. No zobacz, a mogę pokazać? Jest taka mini pomadeczka, czy błyszczyk, jeszcze nie doszłam do tego. I cukierek. Mój cukierek to jest, no. <laughs> Cukierek z Lindt. Zjem. I jeszcze do tego wszystkiego jest taka naturalna ozdoba. Przepiękny, ktoś się bardzo napracował nad stworzeniem tego kalendarza i niesamowicie mocno to doceniam, że to jest taki ręcznie robiony kalendarz personalizowany, naprawdę. Stefania, nie wierzę, ty też tutaj jesteś. Czyli jednak możesz, no. To baw się, no, zobacz. Zobacz, jakie to fajne jest tu. Będziesz mnie trzymać teraz? Nie, ty mnie odpychasz. Odpychasz mnie tą łapką. Dobra, Stefka będzie sobie wąchać przyprawę, tak? Nie, nie podoba ci się jednak. Takie pazurki mam ostre. Mhm. No i co ty z tym robisz? Ukradła! <laughs> Pilnuj. Pilnuj. Tylko nie gryź tego, bo czekoladkę to ja ci nie dam czekoladki, bo czekoladki szkodzą. Szkodzą kotku, wiesz? No, ale pilnuj. Tak, szukam i szukam tej dwójeczki w Yves Rocher, a to tutaj jest takie duże pudełeczko i nie widziałam. Zrobię to tak, żeby wyciągnąć. O, i tutaj w pudełeczku coś jest większego. O, świąteczne. Co to, co to, co to? Żel do kąpieli taki perłowy w świątecznym wydaniu. Też chcesz się pobawić? Chcesz się pobawić? Zobacz. To już mniej interesujące, tak? Pani dzisiaj się tyle nagadała, że już ma problem z wymową. Pudełeczko z powrotem. Dwójeczka. Czy jak ja to odkładam? Odkładam jakoś to inaczej? Tak. Odkładam sobie w ten sposób, żeby nie było widać. O, na czerwono będzie. Tak. No i The Body Shop. Piękny domek. The Body Shop. Dwójeczka. I znowu nie widzę. Tutaj.
Jest. Tak. Fajnie, bo teraz powiem Wam, że póki co o kobietach sukcesu, które zapisały się w historii na każdym pudełeczku. Więc muszę wyczytać, o co tutaj chodzi. Jaki to ma zapach? Jaki to ma zapach? Mango! Bomba do kąpieli. Stefania nie odpowiada. Uciekła, ona kompletnie nie lubi cytrusowych zapachów. Zapach jest niesamowity. No i to wszystko. Stefania już otwierała swój kalendarzyk. A ja mam świetne, świetne łowy. Najbardziej podoba mi się cień z Glam Shopu. I tutaj muszę sobie zobaczyć pomadeczkę. Bardzo mi się podoba, jaki to jest cute. Taki naprawdę dbałość o szczegóły. Więc rewelacja. Fajne. I w podobnej kolorystyce Douglas się tutaj wyróżnia. Stefania się nareszcie uspokoiła i się położyła, bo nie daje mi zjeść. Zabrałam się za mój obiad. Zaraz jeszcze zjem kolację z cateringu. Rolatki przepyszne z pomidorem. Naprawdę, to jest tak smaczne. I suróweczka, której nawet tutaj nie pootwierałam, bo walczę, po prostu walczę, bo Stefania na mnie wchodzi i chce mi tutaj ukraść jedzonko. Tak o tobie mówię. Niech wszyscy wiedzą. Ale co wam chciałam powiedzieć? Słuchajcie, jeżeli chcecie wypróbować catering w Green Potsie, to poprosiłam o zniżkę dla was 10% na hasło Karolina. Więc możecie sobie wypróbować, czy to indywidualną, czy jakąś inną dietę, więc tak naprawdę jest smaczne. Wygląda tak bardzo prosto, ale bardzo dużo smaku tutaj jest. Naprawdę pyszne. A ty mruczysz tylko przez te zapachy, nie? Nie, sałatkę nie. Stefano. <laughs> No i zaczęło się. Muszę chyba na stojąco jeść, tak? Na stojąco. Dobra. Kalendarz pomocy. Dzisiaj pomóżmy psiakowi. Taki słodziak, kochany. A ktoś stwierdził, że jest na tyle stary, że może do niego strzelać śrutem. Więc nie chcę wam pokazywać tych dalszych zdjęć. Działajmy, kochani. Potrzeba tylko i aż 1300. Ja myślę, że jutro będzie 1300.
Tyle potrzebujemy zebrać pieniędzy, więc szybciutko złotóweczka 2 przelewamy i ratujemy tego słodziaka, bo to, że jest stary, nie znaczy, że ktoś może traktować go jako zabawkę do odstrzału. Nie wiem, dlaczego ludzie tak robią, powinno się ich bardzo surowo karać w tym kraju, ale niestety wiemy, jak jest, więc ratujmy, pokażmy, że ludzie są, że są dobrzy ludzie i uratujmy go, ok? No, to szybciutko przelewamy kasę. Słodziaku, chodźmy spać, co? Dzięki za oglądanie. Czas odespać i odpocząć. Buziaki. Cześć. Cześć, cześć. Cześć.